To max.
Tak, odczekają 5 i nie mają nic.
Odczekają.
Proszę kompleksowo to
Generalnie, jeżeli byśmy tak zgodzili się tutaj, w tym momencie tu jest słusznie, zyskujemy grunt, ale stracimy, znaczy nie stracimy, tylko poniesiemy koszta w przyszłości. To jest budowa przedszkola,
To jest kolejne
budowa przedszkola, powiększenie kolejnej szkoły.
Panie Jacku, ja tam dwa budynki Tak?
Pytanie, czy to się balansuje? Jeżeli to się balansuje,
Dwa albo trzy budynki.
No nie, tam może być więcej.
Nie.
Nie? Nie wiem, trzeba zanalizować.
Z tego planu ja widzę tak, proporcjonalnie.
Ale to kwestia jakie duże, tak?
Przede wszystkim dokładnie to, co przewodniczący powiedział, że widzi to tak i dlatego warto byłoby to ocenić w sposób fachowy, a nie rzucać tak sobie, bo nawet tą prostą kwotę dodaną, to zobaczcie, jaki to jest rachunek.
Tak, ale dlatego mi chodzi właśnie, że powinniśmy teraz wszystko zbalansować.
Proszę Państwa, tu jest,
No ale przy tym projekcie planu musi być analiza finansowa. Jest taka?
Słuchajcie, analiza nie było.
Dobre pytanie.
Na
Tylko dla Ekomariny była.
Po co dyskusja?
Z tego co pamiętam na komisji, gdzie rozpatrywaliśmy ten plan, było też wniosek o analizę wzrostu samochodów, ruchu i tak dalej.
Żeby
Oczywiście.
Natomiast tutaj ja tak oceniam, że to będzie około 120 rodzin.
Znaczy nie, tu jest tak, wzrost, tu jest napisane, panie Ryszardzie, na stronie 13, w tej tabelce, plany procedowane. Wzrost liczby mieszkań z około 100 do 250.
No to łatwo razy 3 w każdym mieszkaniu i dzieci i już mamy.
Dwa samochody na rodzinę.
No.
No i teraz trzeba wykalkulować, ile przynoszą zysku dla gminy, jaka opłata, wszystkie elementy, czynniki, wartość i
Słuchaj, Adam Pajek sam swego czasu też obliczał, ile będziemy mieli pieniędzy z tych bloków.
Ale to przecież wyście głosowali, ja byłem przeciwny za obniżeniem renty planistycznej opłaty adiacenckiej.
Ja tak samo
A jednak tyle budynków powstało.
I powstały.
I gdzie te pieniądze?
Gdzie są te pieniądze?
No bo odstępowano od opłat i rent planistycznych po prostu między innymi.
Gdzie są te pieniądze?
I gdzie są te porozumienia zrealizowane?
Dzisiaj tamten rejon zabija praktycznie naszą gminę.
Tak.
Szanowni Państwo, wiemy, czy ktoś z szanownych radnych chce podjąć jakiś wniosek.
Wszystkimi inwestycjami drogowymi, Innymi.
Tylko domki jednorodzinne, nic więcej.
No,
Tylko że jak ten ład przestrzenny w takiej, pamiętajcie, gdzie tam zachować ład przestrzenny, jak w sąsiedztwie są też bloki. Bo to musi Nie, ja nie.
Ale co ty chcesz tam bloki jeszcze postawić?
Ja nie mówię o blokach, tylko ja mówię o tym, że jeśli mielibyśmy zyskać grunt wartych 20 czy 30 milionów, to warto ocenić w kompleksie, bo potrzeba terenu zielonych w tym miejscu jest.
Godzimy się na to, albo całkowicie nie. Moim zdaniem nie powinniśmy na to godzić.
No, grunt ten pod teren zielony.
Ale pytanie, Co dalej?
Nie, no tutaj...
A jeśli dziś jest wartość tego ziemi, zobacz, mieszkaniówka i ten człowiek, ja nie wiem, jakie są ustalenia, oddał 1,5 hektara na teren za 1500 milionów złotych, który można było potem zaadoptować na teren zielony, a później, bo to jest wartość dodana dla gminy, bo tam jest mieszkaniówka w tej chwili.
godzin. To jest naprawdę potężna liczba. Tak się wydaje, tam i tak jest duża koncentracja.
I w zamian za to mu podwyższyć wskaźniki, to trzeba to analizować.
Ale
Ale oddanie
Ja tak uważam, że
Ale Michał, no nie bądźmy, jakby po prostu ktoś powiedział 30 milionów daje, po prostu to
No jak daje?
Procedowania.
Zabudowy na bloki i on sobie na to nic nie straci, uwierz mi. On jeszcze zyska.
Ale
To, że on odda nam ten teren, to on się wzbogaci, a nie straci, bo będzie miał więcej bloków.
A my z tego terenu będziemy musieli im jeszcze go urządzić.
Ale zróbcie analizę w całości. Opłaty, rentę, po prostu zróbcie to w całości.
Robimy.
Panie Marcinie, my nie jesteśmy firma biznesowa, tylko jesteśmy dla mieszkańców.
Tak.
I słusznie pan powiedział, dlatego potrzebujemy tereny zielone.
I czyli został...
Słusznie pan powiedział, dla mieszkańców.
Ale to nam nie potrzeba więcej ludzi.
Czyli zostawić ten teren.
Dlatego, nie, a dlaczego? Żeby była zabudowa, nie było terenów zielonych?
No jest tam teren zielony.
Gdzie jest? Ja go nie widzę. Nie, to jest mówisz o czym innym.
Czekajcie, bo
Ja mówię o tym akcie prawa, który mógłby realizować i nie ma żadnego terenu zielonego.
Ale jeżeli wrócilibyśmy do tematu zabudowy domków jednorodzinnych, to wiecie co, nie ma nic bardziej, Nie ma nic bardziej chyba śmiesznego w porównaniu, jak to będzie wyglądać w przestrzennym takim miejscowym
Ogrody są, no.
Widać, jak to na Pogórzu wygląda teraz.
planie, bo widać, jak to wygląda na Pogórzu, jak to nie jest skoordynowane i widać na Mekienikach zabudowa domków jednorodzinnych i olbrzymie budynki. Także Ta decyzja zapadły negatywne.
No dlatego widać. Dlatego widać. Dlatego widać, że nie ma ładu i dlatego tu jak patrzymy, to ten ład musi być zachowany.
Tak.
A jeśli mówimy o akt prawa istniejący, to gdyby ten inwestor w tej chwili realizował tą inwestycję zgodnie z tym planem, to żadnego terenu zielonego tam nie dostaniecie.
Ale ja nie chcę.
W studium.
Ale teren zielony jest na powierzchni domków jednorodzinnych.
Nie będzie miał takiej
Nie ma, to jest projekt.
Ale to masz na terenach domków jednorodzinnych.
To jest projekt.
Szanowni Państwo,
A nie na blokowiskach.
Ale publicznego.
Ale ty szalisz, ty na szali wkładasz teraz kurde, blokowisko i...
Nie, ja wkładam, że ludzie, którzy mieszkają w tej strefie, tak jak przewodniczący, nie mają terenu zielonego wystarczającego publicznego.
No to wrzućmy jeszcze więcej bloków, żeby mieli teren, tak?
Żeby mieli, tak.
Znaczy generalnie mamy konflikt interesów.
Tak, ja też tak
Chcemy tereny zielone jak najbardziej, ale nie chcemy zabudowy rodzinnej.
Kosztem, tak, nie kosztem powiększenia.
Czyli generalnie to...
No tak, ale nas jako gminę nie stać na to, żeby wykupić z terenu zamieszkałego pod teren publiczny, bo to jest wartość kilkadziesiąt milionów złotych, żeby w tym miejscu stworzyć teren publiczny.
To radny jest za takim rozwiązaniem.
Znaczy ja jestem za analizą i za odpowiednią negocjacją i żeby ten teren publiczny ludziom tam zagwarantować.
Ja was teraz jakbym mógł powiedzieć.
Nie kosztem mieszkaniowego.
Obecnie mamy tam 3MN. 3MN mówi nam o tym, że na tym terenie można działkować do 800 metrów kwadratowych. Więc
A, dzielisz przez...
Tak. Tak, więc 3, 800
Panie Krzysztofie, te działki są już wyznaczone pod zabudowę jednorodzinną.
Tak.
Tak.
Tutaj jakby...
Tam jest bliźniacza dopuszczona?
Nie wiem.
Spójrzcie tutaj, powiedzmy, to będą bliźniaki, powiedzmy, przy założeniu, że będzie 800 metrów, postawi się domek jednorodzinny, wydzieli się z niego dwa lokale.
Może tam są cztery lokale, bo nie wiemy, czy jest zabudowa bliźniacza.
Kurde, no
Ale przecież
Jak przed chwilą czytałem.
Jak domek
4 lokale, a 30 lokali to jest różnica, wiesz, na jednej działce.
No i w tym momencie no, powstaje tutaj parę domków, tak, ale
Ale nie masz terenu publicznego.
Ale
tak, nie masz.
I to trzeba głośno mówić.
Nie masz. A teraz jest pytanie, ile by kosztowało wykupienie?
Ale jaki cel finansowy by miał kierunek, w którym pan radny idzie? Bo dla mnie dopuszczenie kolejnej zabudowy wielomieszkaniowej, bo my się teraz obudziliśmy dzisiaj, a gdzie my byliśmy w poprzednich 5-10 latach? Przy tamtych terenach.
Ale ja powiem tak, pan chce zahamować rozwój, czy, ale ja mam pytanie, czy pan chce zahamować rozwój, czy pan chce po prostu sprostować to, co było wadliwe?
No to się tego nie rozumie. Nie, niech pan mi
Bo ja jestem za tym, żeby sprostować to, co było wadliwe, nie hamować rozwoju i żeby pozyskiwać na równoprawnych warunkach tereny dla użytku publicznego z zachowaniem między innymi zysku dla gminy, ale też żeby nie hamować rozwoju. I teraz jak weźmie się rentę planistyczną uchwali, opłatę adiacencką, do tego pozyska grunt pod cele publiczne, to chciałbym poznać te analizy i w ten czas zobaczyć, jak to się ma.
To jest demagogia.
Nie, demagogią było to, że w ten czas w tamtej radzie obniżano renty planistyczne, nie
Tak.
Tylko dlatego, żeby płacili, a i tak nie
egzekwowano.
teraz- A teraz
płacą.
Nie, bo były zero.
mam takie pytanie.
Teraz mamy
Dobrze, szanowni Państwo.
Ale mam takie pytanie.
Tak.
Idzie to spowolnienie, zahamowanie, bo tego się nie da zrobić.
Dobrze.
Tak.
Dobrze.
Musimy to spowolnić.
Szanowni Państwo,
Zapanować nad tym.
Przyjdą mieszkańcy, tak? Bo teraz pytanie, bo tu mówimy o zyskach z racji no, terenu zielonego i że gmina tutaj zyska, tak?
Wiele lat było zaniedbane.
Grunt o wartości takiej i takiej, no tutaj 22 miliona. Teraz jest pytanie wprost. Spójrzcie, z połowy tych terenów, tak? Tutaj to będą domki jednorodzinne, z których również spłynie podatek. Ale tu mamy usługową, tak? Już chwila.
To już jest pozwolenie na budowę.
No.
Teren zabudowy, jeszcze raz proszę?
Na tej działce wyżej 194 przez 3 już jest pozwolenie.
Tak,
No tak, ale to są usługowe, tak?
Tak.
Czyli to za tym idzie, dużo większe podatki będą spływać z tych gruntów niż tutaj jakby z tych.
Mieszkaniowy.
Tak, więc tutaj trzeba widzieć też drugą stronę medalu.
Ja chciałbym zobaczyć.
Więc Długoterminowo, zostawiając to w ten sposób,
To, co jest.
Większym zyskiem.
Tak, będzie generować większy zysk dla naszej gminy.
Ja chciałbym.
Ale teraz jest pytanie inne, czy jako gmina jesteśmy w stanie gdzieś w tym terenie pozyskać grunt, żeby umożliwić powiedzmy jakieś tereny zielone?
No i gdzie? No proszę wskazać.
Ja się pytam, Nie pytam się, żeby wskazać, tylko się pytam, czy mamy taką możliwość, bo ja o tym nie wiem.
Zadał pytanie. To trzeba by było zadać takie pytanie i zweryfikować, tak?
Więc chcę wszystko rozważyć.
No ale przecież macie zagospodarowanie terenu, no to nie widzicie tego, co mapa do góry nogami patrzycie, przecież widać, że
Dobrze, ale to znaczy, że możemy wykupić może, tutaj będzie chęć sprzedaży, byśmy wykupili ten kawałek działki, przykładowo tutaj, tak? Byśmy wykupili. Przykładowo, jeżeli byłaby taka możliwość. Zmienimy tutaj miejscowy plan i dostosujemy go pod zieleń. Przykładowo, to jest tylko przykład oczywiście. Czy rozeznaliśmy rynek? Czy byłaby możliwość, powiedzmy, zakupu?
Czy na siłę tutaj musimy...
Ale przecież tam,
Ja myślę, że stosownym byłoby,
ale przecież tam, gdzie pokazujesz teraz, Ale pokazujesz przykład, to oprzyj się, to oprzyj się na nim.
Ja mówię przykład. Dobrze.
Ale jaka jest różnica? On podaje przykład.
Ale oprzyjcie się na nim.
A dlaczego ty tak ciśniesz?
A dlaczego tak ciśniesz?
Dlatego, że wam powiedziałem, nie cisnę dewelopera, tylko waszą po prostu fantazję w tym kontekście, że pokazujecie teren, posłuchajcie, pokazujecie teren pod zabudowę zielony,
Ale nie mów o naszej fantazji, bo jesteś mniejszości w tym momencie. Nie
Dobrze, szanowni 2 minuty przerwy, dwie
Nie jesteście w stanie wskazać terenów zielonych, a wy po prostu